Cześć, oglądacie 19 odcinek Na Marginesie, w którym chciałbym Wam przybliżyć antologię opowiadań Klasyczna baśń w nowoczesnym wydaniu. Zapraszam. Nazwa antologii, czyli Klasyczna baśń w nowoczesnym wydaniu, związana jest z literacką częścią konkursu Smoki, który odbył się przy Dniach Fantastyki 2013. Przedmiotem konkursu było napisanie krótkiego opowiadania będącego literacką interpretacją dowolnie wybranej klasycznej baśni. Publikacja została wydana dzięki Wrocławskiego Centrum Kultury Zamek we współpracy miasta Wrocławia. Książka ma równe 100 stron, a premiera odbyła się podczas tegorocznego Coperniconu. Antologia, podobnie jak konkurs, podzielona została na dwie części: profesjonaliści i debiutanci, co odpowiada dwóm kategoriom, w jakich mogli zmierzyć się pisarze. Praktycznie każde z opowiadań mógłbym określić krótko: dobre i przyjemne w czytaniu. Oczywiście są teksty lepsze i gorsze, wybitne oraz przeciętne. Nie doszukałem się jednak takich, które nazwałbym słabymi. Historie zawarte w antologii są oryginalne, a niektóre nawet wyjątkowo oryginalne. Nie będę recenzował dogłębnie wszystkich prac, ale krótko powiem o fabule każdej z nich oraz moich przemyśleniach po przeczytaniu. Zacznę od części, w której pisali profesjonaliści. Tutaj znajdują się opowiadania zwycięzców, czyli kolejno pierwsze, drugie, trzecie miejsce, a także prace, które pomimo że nie zajęły miejsca na podium, to zasłużyły na wyróżnienie. Pierwsze opowiadanie, czyli zwycięska praca Kornela Mikołajczyka w kategorii profesjonalistów, zatytułowana jest Fatalny splot i inspirowana jest baśnią o Roszpunce. Nie jest to jednak luźna historia rodem z disneyowskich Zaplątanych, a wręcz przeciwnie. Fatalny splot jest opowiadaniem z gatunku thrillera, horroru, w którym Roszpunka przedstawiona jest jako szalona morderczyni, której narzędziem zbrodni są oczywiście włosy. Historia mocno przypadła mi do gustu dzięki właśnie temu mrocznemu klimatowi i bardzo ciekawej fabule. Na drugim miejscu podium znajduje się Dżin z tonikiem, czyli komiczna parodia Aladyna. Głównym bohaterem jest tutaj magiczny dżin, któremu przyjdzie zmierzyć się z ciężką polską rzeczywistością. Autor tekstu Jakub Góralczyk w ciekawy sposób miesza zabawne aspekty naszego kraju z motywami baśniowej Arabii. Gratulacje dla Jakuba za pomysły zasługujące na własny występ kabaretowy. Trzecie miejsce należy do Śpiącej Królewny Wojciecha Zaremby. Motyw baśniowy przedstawiany jest jako tło amerykańskiej imprezy nastolatek. 15-letnia córka prezydenta USA postanawia urządzić sobie urodziny w klubie, a przy tym popić i zażyć różne dziwne substancje. Księcia z bajki brak, podobnie jak i radosnego zakończenia. W moim prywatnym odczuciu to właśnie Śpiąca Królewna mogłaby wygrać konkurs, głównie za kreatywność i interesujące połączenie świata baśniowego z rzeczywistością w taki bardzo realistyczny i logiczny sposób, jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. Pierwsze z wyróżnionych opowiadań to projekt Wrzeciono Patryka Młynka. Historia zaczyna się w przyszłości, w 2128 roku we Wrocławiu, gdzie ludzkość jako taka wyginęła, gdzieś tam pozostają jakieś karły, krasnoludy.
Grupa wędrowców udaje się do wrocławskiej przeklętej Szarej Wieży, gdzie odnajduje skarb z dawnych lat. Akcja co chwilę przenosi nas w czasie w lata drugiego tysiąclecia. Projekt Wrzeciano oparty jest luźno na Śpiącej Królewnie. Pomysł na opowiadanie, jak i wykonanie bardzo przypadły mi do gustu. Na pewno jest to jeden z ciekawszych tekstów antologii. Kolejny w zbiorze jest Kopciuszek autorstwa Grzegorza Piórkowskiego. Historia mocno przypomina tę baśniową, ale ma miejsce w czasach współczesnych. Główna bohaterka, Weronika, nie ma złych sióstr ani macochy. Jest za to zwykłą kobietą, której nie do końca się powodzi w życiu. W pewnym momencie w jej mieszkaniu pojawia się dobra wróżka, która kolejno wyczarowuje dla bohaterki suknię i karetę. Co prawda nie ma koni. Weronika Kopciuszek trafia na bal, gdzie o dziwo po godzinie 24 czar nie pryska, a pantofelek nie spada ze stopy. Ale czy magia może trwać wiecznie? Przecież życie to nie bajka. Opowiadanie jest całkiem przyjemne, chociaż moim zdaniem nie wybija się ponad inne, co absolutnie nie oznacza, że jest słabe. Następna historia zatytułowana jest Boruta, a napisał ją Konstanty Stankiewicz. Oparta jest ona na polskiej legendzie o tej samej nazwie, a opowiada o potężnym wojowniku i żołnierzu Borucie. W fabułę wpleciono wątek miłosny oraz zdrady. Osobiście nie jestem miłośnikiem czasów szlacheckich i pewnie dlatego Boruta nie wywarła na mnie specjalnego efektu. W moim odczuciu jest to jeden z najsłabszych tekstów w całej antologii. Opowiadanie Wszystkie moje drogie dzieci autorstwa Karoliny Cisowskiej z adaptacją ludowej legendy o fleciście z Hameln, spisanej przez braci Grimm. Głównymi bohaterami jest dwójka niepełnosprawnego rodzeństwa. Nagle w mieście, w którym rozwija się choroba oraz plaga szczurów, pojawia się tajemniczy człowiek w ptasiej masce. Mieszkańcy chcą pozbyć się gryzoni, ale także innych powodów rozprzestrzeniania się choroby. Czy flecista wykona powierzone mu zadanie? A może skrywa pewne mroczne sekrety? Historia jest ciężka, mroczna i z odpowiednim klimatem. Wszystkie moje drogie dzieci są naprawdę warte przeczytania. Alison Babe i Skarby Sezamu Anny Schumacher to luźna wersja baśni o dżinie, ale oparta o zupełnie inny pomysł niż wcześniej wspomniany Dżin z tonikiem. Alison Babe jest, czy właściwie Alison Babe jest główną bohaterką, która przypadkiem odziedzicza starą lampę. Jak można się domyślić, lampa zawiera w sobie nie tylko dżina, ale także i bogactwo. Pojawia się tu również i 40 rozbójników, a zakończenie przypomina trochę te z bajkowego Aladyna. Historia jest stosunkowo lekka, bardziej poważna niż zabawna, ale równie przyjemna w odbiorze co Dżin z tonikiem. Kolejne opowiadanie to Żółw i Zając autorstwa Karoliny Jagnyziak. I oparte jest ono na historii Fumo Lionga, będącego legendą afrykańskiego ludu Suahili. Fumo jest niepokonanym arabskim wojownikiem, a fabuła kręci się wokół wątków zdrady i miłości. Obce są mi legendy Czarnego Kontynentu, dlatego ciężko jest mi ocenić to opowiadanie obiektywnie. Ale sam pomysł wykorzystania wątków afrykańskich jest naprawdę bardzo oryginalny Inna ciekawostka to to, że w tekście wplecono teksty suahalijskich przysłów, a także zwrotów grzecznościowych. Osobiście jednak, pomimo oryginalności Żółwia i Zająca, opowiadanie określiłbym jako średnie. Ostatnim tekstem w części dla profesjonalistów jest Czerwony Kapturek, historia prawdziwa Karoliny Kaczkowskiej. Tutaj Czerwonego Kapturka przedstawiono jako wilkołaka, który idzie do babci i spotyka myśliwego. Historia jest naprawdę ciekawa i przyjemna w odbiorze. Bardzo spodobał mi się pomysł wprowadzenia wilkołaków, przez to Czerwony Kapturek jest w moim odczuciu jednym z najlepszych opowiadań w tekście. Przechodzimy do drugiej części antologii, czyli do debiutantów. Tutaj znajdują się tylko prace, które zajęły pierwsze trzy miejsca, z czego trzecie zostało przydzielone podwójnie. Na pierwszym miejscu podium znajduje się opowiadanie Łajdak Żanety Siemsi, które nawiązuje do jednej z najpopularniejszych polskich legend, historii o smoku wawelskim. Po pierwszym przeczytaniu Łajdaka miałem spory mętlik w głowie, dlatego warto zapoznać się z tą historią co najmniej dwukrotnie, aby wyciągnąć z niej jak najwięcej. Nie chcę mówić za dużo o fabule, ale ta faktycznie jest taką klasyczną baśnią w bardzo nowoczesnym wydaniu. Srebrny medal w kategorii debiutantów należy do Karola Woźniczaka i jego opowiadania Wizyta. Główny wątek dotyczy szalonej kobiety rodem z książki Misery Kinga, a nawet jeszcze bardziej pokręconej. Ciężko mi tutaj doszukać się nawiązań do znanych baśni, ale jest pewna sugestia wskazująca, że może chodzić o Czerwonego Kapturka. Akcja jest prowadzona jako monolog głównej antybohaterki. Atmosfera poważnej choroby psychicznej jest mocno wyczuwalna, a zakończenie określić można jako mocne. Osobiście Wizyta jednak nie przypadła mi specjalnie do gustu. Destylator wyobraźni Marceliny Śmigiel to mroczna, ciężka adaptacja Jasia i Małgosi w świecie łączącym fantazję i fikcję naukową. Klimat przypomina coś w rodzaju słynnej polskiej animacji Katedry Bagińskiego. Mamy do czynienia ze światem nazwanym parkiem, który jest w pewien sposób żywy, ale jednocześnie został pozbawiony wsparcia i kontroli ze strony ludzkiej. Dwójka dzieci trafia do owego parku i spotyka złą wiedźmę, której wizja jest zupełnie odmienna od tego, co znamy z baśni. Historia jest bardzo oryginalna, ale także i niebanalna w odbiorze. W moim osobistym rankingu mogłaby spokojnie zająć pierwsze miejsce. Antologię domyka Marcepanowy Kot autorstwa Justyny Polarczyk, która również przenosi baśń o Jasiu i Małgosi w nowy świat. Tło fabularne stanowi się pojawienie nowej kobiety, czarownicy w wiosce. Postanawia ona zamieszkać w opustoszałym domku w lesie. Jaś, mąż Małgosi, postanawia poznać nowo przybyłą i zostaje zauroczony jej pięknem. Okazuje się, że nie on jedyny, więc kobiety ze wsi postanawiają coś z tym zrobić. Akcja jest prowadzona w pierwszej osobie, a autorka całkiem nieźle radzi sobie z opisem odczuć głównego bohatera. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do zapoznania się z antologią. Autorzy prac faktycznie w kreatywny sposób wykorzystali znane i lubiane baśnie oraz legendy, by przedstawić je w zupełnie nowych realiach, czasem zabawnych, częściej mroczniejszych. Na kartach antologii znajdują się gdzieniegdzie także rysunki nawiązujące do opowiadań.
Nie jest ich dużo, bo zaledwie 3, ale budują przyjemny klimat i dodają uroku publikacji. Klasyczną baśń w nowoczesnym wydaniu dostać będziecie mogli głównie na konwentach. Jeżeli zostanie Wam troszkę waluty konwentowej, to moim zdaniem warto zainwestować w antologię, by móc do poduszki lub w wolnej chwili poczytać dobre opowiadania naszych rodaków. Jest jeszcze jedna możliwość zdobycia antologii i jest to konkurs raportowy. Mamy dla Was 4 egzemplarze publikacji. Aby wziąć udział, należy podać jak najwięcej tytułów polskich książek i opowiadań w klimacie steampunku. Odpowiedzi wysyłajcie na adres konkurs _antologia @raportobieżyświata.tv do końca tego roku. Klasyczną baśń w nowoczesnym wydaniu wygrają 4 osoby, które podadzą najwięcej tytułów, a za największą ich ilość dodatkowo zgarnąć możecie koszulkę Dni Fantastyki 2013. Informacje o zwycięstwie ogłosimy zaraz po nowym roku. Powodzenia i widzimy się niedługo. Cześć!